Dzień dobry, witajcie! W ostatnim odcinku na kanale chajzer buduje pokazywałem Wam przepiękne, kolorowe rurki od ogrzewania podłogowego. Dziękuję! No to koniec tego, nie będzie już ich widać, będziemy musieli wierzyć w to, że to po prostu będzie działać i odczuwać to ciepło, a dzisiaj robi się naprawdę gorąco, dlatego że czas na wylewki jastrychowe Rapidur M pięć od Sopro. Podobno najgenialniejszy produkt na rynku, dlatego że ekipa na wykonanie swoich prac ma stosunkowo dużo czasu, cztery godziny. I po czterech godzinach rozpoczyna się wiązanie, które w przypadku ogrzewania podłogowego, tak jak u mnie, sprawi, że po trzech dniach, dosłownie po trzech dniach można już kłaść płytki. I nie to, że stara czeka dwa tygodnie, wnerwiona, pyta, co się dzieje, tyle pieniędzy poszło, inflacja, musimy zatrzymać budowę, kredytu nam nie starczy. Po co, po co, po co, skoro można użyć dobry produkt i zaoszczędzić sobie tej całej paplaniny. Jedziemy, dobra. Poznaliście się jeszcze właśnie, bo zapomniałem was poznać. To jest Miksokret, to są moi widzowie. I tu jest taka rura. I ta rura tego Rapidura pcha teraz mi na chatę. To chodźcie do środka. A, i jeszcze coś. Dlaczego mnie nikt nie uprzedził, że moje New Balance będą do wyrzucenia? Ale patrzcie, jak się kolor zgadza. Chociaż tyle. Idziemy do środka. Chłopaki wylewają teraz tam w sypialni, tutaj robota stoi i rozumiem, że to jest właśnie korzyść, która płynie z tego produktu, że ona może stać.
Tak, tak, mamy, tak jak powiedziałeś wcześniej, mamy cztery godziny, więc tak naprawdę możemy sobie spokojnie tą warstwę nadbudowywać, zagęszczać ją stopniowo. Jeżeli robimy grubszą warstwę, można zrobić stopniowo, bez konieczności spieszenia się, tak?
Czyli rozumiem, że to hasło szybko schnąca to oznacza mniej więcej tyle, że ona schnie szybko, tylko wtedy, kiedy my tego chcemy.
Tak, dokładnie tak jest policzona receptura właśnie, żeby na robotę, wygodną, dobrą robotę mieć odpowiednio dużo czasu, nie spieszyć się, a potem mieć przyrost materiału tej wytrzymałości, żeby, że tak jak powiedziałeś, żeby finalnie mieć materiał szybko sprawny, do kolejnego etapu prac szybko gotowy.
Mhm. Aha. No to fenomenalne jest, jak to przyspiesza przecież pracę, budowę, wykończeniówkę.
Dokładnie tak. Względem tradycyjnych jastrychów robionych na zasadzie piasek, cement, yy, kruszywo, tak?
Tak.
Czy właściwie woda jeszcze oczywiście, to mamy proces dwadzieścia osiem dni czekania, jakby pielęgnowania tego klasycznego jastrychu, żeby...
Mhm. Jeden dzień do dwudziestu ośmiu dni?
Dokładnie tak, dokładnie tak. To jest właśnie zysk chemii. To robi, to, to robi chemia, to ro...
Nieprawdopodobne. Szczególnie kiedy mamy wykonawców poumawianych jeden po drugim, prawda?
Oczywiście to też będzie miało może swoje minusy, no bo niektórzy będą ten, ten nadmierny, będą odczuć jako nadmierny pośpiech prac, tak?
Mhm. Mhm.
Taki wręcz niewiarygodny, jak sam zareagowałeś.
Aha, aha, aha.
Natomiast tak to po prostu działa.
Sopro to jest już Mercedes na rynku budowlanym?
Niewątpliwie tak. Jesteśmy jednym z liderów branży chemii budowlanej w Polsce. Na rynku jesteśmy od tysiąc dziewięćset, w Polsce na, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. E, posiadamy swój e, zakład produkcyjny w Nowinach koło Kielc. E, marka jest z pochodzenia niemiecka. Akronim marki, czyli Sopro, to jest Besondere Produkte, czyli wyjątkowe produkty z, niemie- z języka niemieckiego, tak? E, e,
I czy rzeczywiście tak jest? W sensie, czym one się różnią od produktów konkurencyjnych?
Przede wszystkim jakość, to co jest tak naprawdę deklarowane w naszych kartach technicznych, kartach zużycia, jest dokładnie tym, co w jaki sposób nasz...
Mhm. Co spotka mnie na budowie?
Tak, dokładnie, tak.
Aha. Czy to jest tak, że klienci, którzy wybierają pierwszy produkt Sopro właśnie na etapie budowlanym, już potem korzystają z kolejnych?
To byłoby najbardziej rekomendowane przez nas. Na przykład tak jest, taki, taki wymóg jest w Niemczech na przykład, tak, że, tak, że jeżeli, że jeżeli pracuje się na jednym systemie, to na jednej marce, no to musi być to cały system.
Naprawdę? Tak?
My proponujemy też kompletne, po prostu, kompletne rozwiązania systemowe.
Jasne. E, rozumiem, że wyżej już skoczyć się nie da na budowie, jeśli chodzi o tę klasę produktów.
No nie. My szczycimy się naszą jakością naszych produktów. Uważamy, że są one jednymi z najlepszych na rynku, jak nie, jak nie najlepszymi, co też również potwierdzają nasze wewnętrzne testy.
Zobaczcie, że każdy kolejny etap budowy to kolejny mikrokosmos, w który musisz wejść, w który musisz się wgryźć, zrozumieć, dlaczego wybierasz akurat taką technologię, a nie inną. I te kolejne mikrokosmosy zacierają się. Jeden zachodzi na drugi. Mieliśmy przed chwilą ogrzewanie podłogowe. Mega gruby temat. I nagle przykrywają go posadzki. Jest wylana wylewka. Też przecież potężna sprawa. I za chwilę też o niej zapomnimy, dlatego że przyjdą na nią płytki, drewno i tak oto wejdziemy w etap wykończeniówki. Ale to już w kolejnym odcinku. Oglądajcie. Chajzer buduje. Pa!